Centrum Kształcenia Ustawicznego w Zespole Szkół Nr 1 w Olkuszu to nowoczesne wyposażenie i ogromne możliwości edukacyjne. W każdej pracowni znajduje się tablica multimedialna z bogatym wyposażeniem elektronicznym oraz nowoczesne stanowiska uczniów. Laboratorium chemiczne zostało bogato wyposażone w odczynniki chemiczne oraz szkło i sprzęt laboratoryjny. W pracowni znajduje się spektrofotometr UV-Vis, dwa nowoczesne mikroskopy badawcze, piec muflowy, wirówka do rozdziału osadu, suszarka elektryczna do szkła laboratoryjnego oraz digestorium. W pracowni mikroskopowej do badań metalograficznych znajdują się mikroskopy metalograficzne NMM 800, stosowane do obserwacji i analizy metalurgicznej, do badań geologicznych oraz do obserwacji i pomiaru kryształów mikroelektroniki. W pracowni mechaniki technicznej, pomiarów i jakości wytwarzania znajdują się nowoczesne narzędzia i przyrządy pomiarowe. Nowe wysokiej klasy mikroskopy pomiarowe firmy KOZO, zaopatrzone w kamery, komputery i specjalistyczne oprogramowanie, umożliwiające pomiar i analizę obserwowanych obiektów. Stanowiska laboratoryjne w pracowni elektrycznej i elektronicznej są wyposażone w nowoczesny sprzęt do montażu i sprawdzania działania układów elektrycznych i elektronicznych. Jest to pełny zestaw przyrządów pomiarowych, które umożliwiają ocenę elementów elektronicznych i urządzeń elektronicznych. Między innymi oscyloskop wyposażony w analizator stanów logicznych, niezbędny do badania układów cyfrowych, generator funkcyjny, dzięki któremu można precyzyjnie nastawić kształt sygnału wyjściowego oraz częstotliwość, multimetry cyfrowe, częstościomierze oraz laboratoryjne mostki RLC. Pracownia mechatroniki samochodowej wyposażona jest w nowoczesne zestawy panelowe, umożliwiające naukę umiejętności łączenia, weryfikację i ocenę parametrów podzespołów systemu pojazdowego. Na przykład stanowisko funkcjonalne systemu monowtryskowego paliwa typu Digetronic i elektronicznego wyznaczania kąta wyprzedzania zapłonu Milltek.
Kształcący się tu uczniowie stają się specjalistami z dziedziny diagnostyki, naprawy i eksploatacji pojazdów samochodowych. W pracowni silników spalinowych prowadzone są zajęcia dotyczące konstrukcji oraz zasady działania silników spalinowych. Na modelach silników uczniowie prowadzą ćwiczenia praktyczne, obejmujące demontaż, montaż mechanizmów, układów i zespołów silnika oraz wykonują weryfikację i diagnostykę układów i mechanizmów. Pracownia pneumatyki i hydrauliki wyposażona jest w stanowiska szkoleniowe do konfigurowania i badania układów pneumatycznych, elektropneumatycznych, hydraulicznych i elektrohydraulicznych. Stoły laboratoryjne wyposażone są w elementy firmy Festo, z płytami do montażu układów sterowania o różnym stopniu złożoności. Komponenty zostały tak dobrane, aby uczniowie mogli budować rzeczywiste układy spotykane w przemyśle. Każde ze stanowisk wyposażone jest m.in. w siłowniki jednostronnego i dwustronnego działania, siłowniki liniowe, zawory sterowane ręcznie, pneumatycznie i elektrycznie. Na stanowiskach są panele zawierające przekaźniki elektromagnetyczne i czasowe, włączniki, diody wejścia czujników siłowników, czujników optycznych, indukcyjnych, pojemnościowych, umożliwiających budowę złożonych układów elektropneumatycznych. W trakcie zajęć wykorzystywane jest również oprogramowanie do nauki zasad projektowania i symulacji układów sterowania pneumatycznego i elektropneumatycznego oraz hydraulicznego i elektrohydraulicznego. Specjalistyczną pracownią do kształcenia w zawodzie technik mechanik jest pracownia obrabiarek CNC, która wyposażona jest w tokarkę szkoleniową CNC TLB 125 CNC, frezarkę CNC FLA16 oraz stanowiska do programowania obrabiarek CNC.
W pracowni architektury krajobrazu znajdują się stanowiska komputerowe wyposażone w programy komputerowe do projektowania ogrodów, projektowania CAD oraz grafiki komputerowej. Dodatkowym wyposażeniem jest sprzęt geodezyjny, pomocny w wykonywaniu pomiarów w terenie, tachimetr, zestaw niwelacyjny, dalmierze i inne, sztalugi do wykonywania projektów odręcznie, jak również bogato wyposażona w sprzęt ogrodowy narzędziownia, m.in. w kosiarki, podkaszarki, nożyce elektryczne do żywopłotu i wiele innych drobnych narzędzi. Pracownia robotyki i sensoryki pozwala na poznawanie i konstruowanie prostych robotów aż po programowanie robota przemysłowego oraz tworzenie zautomatyzowanych procesów produkcyjnych i wykorzystanie napędów pneumatycznych w robotyzacji i pozycjonowaniu pneumatycznemu. Pracownia pozwala uczniom wykształcić wyobraźnię przestrzenną w konstruowaniu prostych układów manipulacyjnych i robotów. W pracowni znajdują się zestawy klocków Lego Mindstorms do budowy prostych robotów oraz robot przemysłowy Mitsubishi RV2SDB. Jest to robot typu antropomorficznego sześcioosiowy wraz ze stacją montażu, symulującą proces montażu siłownika pneumatycznego z wykorzystaniem robota oraz układów sensorycznych, czyli wszelkiego rodzaju czujników. Posiadamy również robota zasilanego pneumatycznie, czyli sprężonym powietrzem, sterowanego komputerowo, który może współpracować z innymi urządzeniami mechatronicznymi, jak na przykład sterowniki PLC. Pracownia spawalnicza wyposażona jest w 5 stanowisk spawalniczych z odciągami punktowymi i spawarkami do spawalnia metodą TIG, MAG oraz spawania elektrycznego. Również w pracowni tej znajdują się takie urządzenia jak piec indukcyjny, palniki do cięcia gazowego i plazmowego stali, a także obrabiarki skrawające, frezarka i wiertarka stołowa. Pracownia posiada atest Instytutu Spawalnictwa w Gliwicach, co umożliwi prowadzenie kursów spawalniczych różnymi metodami, jak również z zakresu cięcia plazmowego. Dzięki temu młodzież nie tylko będzie mogła pracować na dobrym sprzęcie, ale także uzyska możliwość podniesienia swoich kwalifikacji zawodowych, potwierdzonych zewnętrznymi certyfikatami.
W pracowni informatycznej CAD, CAM jest 20 nowoczesnych komputerów stacjonarnych, laptopy, projektor multimedialny, drukarka laserowa, ploter drukujący A1. Dzięki temu młodzież będzie mogła uczyć się projektowania części maszyn metodą CAD, AutoCAD, a także wspomagania wytwarzania metodą komputerową CAM, która w dzisiejszych czasach jest niezbędna do funkcjonowania nowoczesnego przedsiębiorstwa. W pracowni znajduje się również stanowisko do prowadzenia szkoleń z zakresu umiejętności praktycznych okablowania strukturalnego, konfiguracji i zarządzania średniej wielkości sieciami teleinformatycznymi i telekomunikacyjnymi.